Czy dobry zegarek faktycznie musi kosztować 5 wypłat?
Dobry zegarek nie musi kosztować nawet jednej wypłaty, bo wszystko zależy od tego, co rozumiemy pod pojęciem dobry zegarek. Dla jednego dobry zegarek to F91W od Casio, który kosztuje jakieś 80-100 zł, a dla innych drogim zegarkiem czy dobrym zegarkiem będzie Patek Philippe za setki tysięcy złotych, więc jakość zegarka nie zależy w 100% od tego, ile ten zegarek kosztuje. Powszechnie uznaje się, że pewnego rodzaju docenieniem swojego życia, swojej kariery powinna być gratyfikacja w postaci zegarka kupionego albo samemu sobie, albo jakiemuś naszemu bliskiemu. Natomiast zegarek nie musi wcale kosztować mega dużo, żeby był dobry, bo przynajmniej ja podchodzę do tego w ten sposób, że zegarek ma cieszyć mnie, a nie ludzi dookoła. Ważne jest to, co ja czuję, nosząc taki zegarek na nadgarstku, a nie to, co myśli o mnie ten czy drugi człowiek. Więc odpowiadając, nie musi. A po więcej hot take'ów zapraszamy do sekcji komentarzy, skomentuj słowem zegarek, a wyślemy Ci link do pełnej wersji filmu.